Nawet czterdzieści procent leadów, które trafiają do sprzedaży, nigdy nie powinno tam trafić. I nie chodzi o reklamę, tylko o brak informacji, kto faktycznie jest wartościowym kontaktem. Kampania generuje leady, kalendarze pękają w szwach, a prawdziwych klientów z tego garstka. Powód? Jeśli celem kampanii jest formularz, to algorytm daje Ci osoby, które po prostu lubią wypełniać formularze, nie osoby, które finalnie kupują. Handlowcy marnują czas na rozmowy, które nigdy nie miały szansy zakończyć się sprzedażą. Dopiero kiedy zaczniesz przesyłać do systemu reklamowego dane z C R M-u, że ten lead przeszedł dalej, ten był na spotkaniu, a ten finalnie został naszym klientem, to algorytm zaczyna szukać ludzi podobnych do Twoich realnych klientów. Mniej leadów, więcej sprzedaży, mniej frustracji, więcej jakości. Chcesz odciążyć handlowców i poprawić jakość leadów? Napisz w komentarzu albo w wiadomości prywatnej.